15 czerwca 2020 roku, otwarcie sesji na rynku kasowym w Stanach Zjednoczonych. Natomiast my spojrzymy sobie na jena z perspektywy oczekiwanej decyzji japońskiego Banku Centralnego, jeśli chodzi o wysokość stóp procentowych. Spróbujemy się przyjrzeć kilku parom jenowym, tak żeby być przygotowanym ewentualnie na dalszą część sesji w dniu dzisiejszym, czy jeśli ktoś będzie obserwował sesję azjatycką, to też żeby jakiś plan ewentualnie w ręku posiadać zarówno z jednej, jak i z drugiej strony. Overall, generalnie rzecz biorąc, zaczynamy od dolara z jenem, wykres tygodniowy. No i mieliśmy przepotężne fajerwerki, natomiast udało się w końcówce tygodnia, udało się bykom wybronić 106,80, 106,60, o tym żeśmy sobie dyskutowali. Myślę, że zmienność z zeszłego tygodnia, jeśli chodzi o spód, a sprzed dwóch tygodni, jeśli chodzi o maksy, to takie poziomy, na które rynek będzie zwracał uwagę. 109,40, 110, ewentualnie kwestie górnych poziomów i do spodu kwestie związane z dolnym swingiem, który jest tutaj bardzo dobrze widoczny w okolicach 106, ewentualnie 40, co z perspektywy tego wykresu tygodniowego, jak widać, byłoby idealnym dokończeniem biznesu, biorąc pod uwagę tę świecę, która tego, nie jest to taki ten idealny książkowy nasz swing, o którym wielokrotnie sobie mówimy. No to wiemy o rozpiętości dość szerokiej z perspektywy wykresu tygodniowego, ale też i zmienność mamy większą, w związku z czym należy o tym pamiętać w momencie, kiedy będzie się chciało ganiać z tymi cenami. Również z perspektywy wykresu dziennego wyraźnie widać zakres zmian, który może nam towarzyszyć po decyzji japońskiego Banku Centralnego. W tej chwili po piątkowym teście i również w dniu dzisiejszym testujemy ostatnie miejsce propopytowe. Okay? I gdybyśmy mieli wyklarowany jakiś ruch, nie byli w range'u, no to ten poziom rzeczywiście tutaj mógłby być brany pod uwagę z perspektywy próby podejścia pod krótkie pozycje, a poszukania stop lossów, jeśli chodzi o zeszłotygodniowe minima i reakcji na potencjalną strefę popytową. Mamy spadek, mamy bazę i próbę wzrostu, która wybiła ostatnią podaż. To jest jedna rzecz. Druga rzecz to jest również kwestia walki Z ostatnim miejscem słabości, tak? Tutaj też mamy ostatnie miejsce słabości, także kilka rzeczy w ramach tego dolara z jenem fajnie się tutaj wplata. A tak jak mówię, no jest tutaj szansa na pierwszą podaż, natomiast aż takiej wagi bym do tego nie przykładał. Bardziej by mnie interesowało ewentualnie over-under w okolicach 109,40, a plus ten wzrost, ta baza trochę poniżej 109,40 i ten spadek, który ją wybił. Natomiast w obu przypadkach wszystko odbywa się w zakresie ruchu bocznego. Myślę, że ta ekstrema do obserwacji i ewentualnej reakcji. Tak wygląda według mnie dolar z jenem. Oczywiście bliżej jest nam do spodu i tutaj jakby testu tych dołków no bym się spodziewał. Funt z jenem z perspektywy wykresu tygodniowego niestety, jeśli przypominacie sobie, w zeszłym tygodniu rozmawialiśmy, że być może te miejsce, w którym widzieliśmy tyle razy reakcję rynkową w okolicach 135,80, że będzie dolny cień budowany w zeszłym tygodniu i był taki moment, że ten dolny cień był budowany, że zamkniemy, że to będzie uznane jako retest i ewentualna kontynuacja do góry. Natomiast wygląda na to, że rynek reaguje tylko i wyłącznie na tę wybitą strefę popytową, w związku z czym po wybiciu powinna działać jak podaż i tak też widzimy, z tym mamy do czynienia. W związku z czym, jeśli chodzi o wykres tygodniowy i zachowanie z zeszłego tygodnia, to oczywiście retest 135,80 i próba szukania tutaj podaży, rozwiązanie z perspektywy sprzedających. Ale kupujący nie będą zasypywali gruszek w popiele, bo próbują bronić lokalnego miejsca ostatniej słabości i właśnie w ramach tego miejsca znaleźli sobie w dniu dzisiejszym podpórkę. Jeśli dołożymy do tego, podobnie jak na funcie z dolarem, że wracamy powyżej poziomu związanego z dzisiejszym z otwarciem tygodnia, no to widać wyraźnie, że mamy taką swojego rodzaju strefę, gdzie dalszy kierunek prawdopodobnie będzie zależał od tego, czy na wykresie dziennym uda się domknąć powyżej, poniżej jednego z tych poziomów. Jeśli doszłoby do zamknięcia powyżej 135,80, to prawdopodobnie moglibyśmy mówić o próbie kontynuacji w rejon 137,30. Jeśli natomiast doszłoby do zamknięcia pod 133,50, a wtedy prawdopodobnie moglibyśmy mówić o tym, że te stopy, które są zgromadzone w okolicach 131, mogłyby być brane pod uwagę i ewentualnie rynek mógłby chcieć dokończyć biznes w okolicach 129,50. Znowu, Nie próbowałbym wyprzedzać rynku, niech rynek pokaże, a będziemy próbowali pod tego funta z jenem się podłączyć, zwłaszcza że proszę pamiętać, w tym tygodniu również Bank of England. Nie ma klarownej sytuacji na ten moment, natomiast z perspektywy intraday, biorąc pod uwagę miejsce, w którym jesteśmy, biorąc pod uwagę, że indeksy próbują się zbierać, schodząc na odrobinę niższy horyzont czasowy, z tego co widzimy, jeśli chodzi o wydarzenia azjatyckie, ostatnie miejsce słabości przy reteście wybronione, w związku z czym ten poziom związany z otwarciem tygodnia z perspektywy intraday do obserwacji w ramach ewentualnej próby przygotowania tylko i wyłącznie pod Bank of Japan. Dopóki powyżej, to pewnie kwestia próby podbicia. Jeśli doszłoby do złamania, ok, retest otwarcia tygodnia i prawdopodobnie retest minimów, jeśli chodzi o funta z jenem. Euro-jen. Tutaj jeśli szukałbym pary na ewentualny wzrost, to być może, że byłby to euro-jen, tylko gdzie i jak. I teraz, jeśli popatrzymy z perspektywy tygodniowego, ktoś może powiedzieć, że to jest ostatnie lokalne miejsce słabości. Tyle tylko, że jak popatrzymy na wydarzenia 3 tygodnie później, które miały miejsce górny cień, to znaczy, że i później wybicie, to znaczy, że to ostatnie miejsce lokalne zostało przetestowane. Mamy jedno wyżej i to jest miejsce, którym byłbym zainteresowany. To jest punkt przełamania w okolicach 118,50. Czy my jesteśmy w stanie 118,50 przetestować w ramach Bank of Japan i ewentualnie negatywnego sentymentu rynkowego? Pewnie, że tak. 120,50 jest okolice otwarcia tygodnia, w związku z czym to nie są jakieś wielkie przestrzenie do pokonania. Jeśli chodzi o podaż, no to podaż według mnie będzie widoczna i agresywna w okolicach 123, 123, 30. Ok? Oczywiście przed 118,50 wspomnianym psychologiczny poziom 120, o którym należy pamiętać. Zejdźmy niżej, zobaczmy, czy da się czegoś doszukać, czy udałoby nam się czegoś doszukać tutaj na eurojenie w okolicach niższych poziomów. No i z perspektywy jednego z edukacyjnych fleszy, o którym sobie rozmawialiśmy, mamy tutaj dość mocną podstawę w okolicach 119,90, 119,60, a w związku z czym, jeśli rynek podbiłby w tej chwili i próbował budować over-under, ok, Biorąc pod uwagę kolejną bardzo mocną świecę, to wtedy taki 1 do 1 podbicie i stąd przyniosłoby nas właśnie w rejon 119, 119,50. W związku z tym z perspektywy wykresu dziennego podaż w okolicach 122,30, 122,60, popyt tuż pod poziomem 120, jeśli chodzi o eurojena przed Bank of Japan. Australijczyk z jenem. Podobnie jak w ogóle Australijczyk nawet notowany z dolarem, doszło do retestu bardzo, bardzo istotnych poziomów propodażowych i tak prawdę powiedziawszy, biorąc pod uwagę wydarzenia z zeszłego tygodnia po Fedzie, to tak naprawdę byki póki co no nie zdały egzaminu, łącznie z tym takim lekko podwójnym szczytem. Ale zejdźmy sobie z perspektywy wykresu dziennego i co tutaj, jeśli chodzi o kupujących, bo od nich sobie zaczniemy, co będzie istotne. 71,30, 71,35 to jest pierwsze widoczne miejsce, gdzie ewentualnie z perspektywy kupujących, biorąc pod uwagę to miejsce całe słabości, po wybiciu, gdzie możemy spodziewać się kupujących. W związku z czym spodziewałbym się ewentualnie próby podbicia rynku w okolice 74,50, 74,65. Te dwa dolne cienie, które są tutaj widoczne, które zostały pokonane w czwartek, ok? I spodziewałbym się takiego 1 do 1, czyli sprzedający w okolicach 74,50, 65, kupujący w okolicach 71,35, 71,30 przed Bank of Japan, jeśli chodzi o Australijczyka z jenem. I na koniec Kanadyjczyk z jenem. Tutaj z perspektywy wykresu tygodniowego mamy wybicie, powrót powyżej dołków, utrzymanie w zeszłym tygodniu minimów sprzed 2 tygodni. Mamy lukę do spodu i nieśmiały powrót powyżej poziomów związanych z otwarciem tygodnia. Jeśli utrzymamy poziomy zbliżone 78,50, jeśli uda się utrzymać 78,50, retest 82,13 może mieć miejsce. Jeśli bykom nie uda się akcja na obecnych poziomach i jeśli 2 dni z rzędu zostanie potwierdzone zamknięcie pod tymi poziomami, to ewentualny retest po spadku jako otwarcie i stopy w okolicach 74, 73, 50 teoretycznie będą brane pod uwagę.
Tyle przed Bank of Japan ode mnie. Sprawdzimy sobie zapewne w dniu jutrzejszym, jak pary jenowe wyglądają po i być może dla tych, co nie będą uczestniczyli, ja też nie będę uczestniczył w nocnych oczekiwaniach na decyzję. Spróbujemy sobie doprecyzować i zobaczymy, w którym miejscu będziemy, chyba że w godzinach wieczornych wyjdzie jakiś układ, no ale też ciężko będzie zostawać z jakąś dużą ekspozycją na noc, zwłaszcza jeśli nie będzie tego pilnowało. Nie dajcie się złapać w pułapkę. Wszystkiego dobrego, do usłyszenia, do zobaczenia, trzymajcie się ciepło, cześć.